Cześć, witajcie, ja jestem Adamek, a to jest kolejny odcinek z serii kwadratowych przygód. Dzisiaj pokopiemy trochę kopalni, już trochę zacząłem. No dobra, no to nie wiem, ja może zrobię cięcie i widzimy się, jak już pokopię. Trochę wydobędę już. A jak znajdę coś, nie wiem, diamenty, złoto, to albo jakąś jaskinię, to no wezmę, puszczę nagrywanie. No to widzimy się za chwilę. Okej, ja już jestem. Trochę pokopałem. W następnym odcinku, no znaczy przed odcinkiem jeszcze więcej pokopię kopalni. W następnym odcinku zrobię no, w następnym odcinku zrobię wieżę i przejdziemy się do tamtych gór, co pokazywałem. Znaczy pokażę. Sora. Ojen, ojen, ojen. O. <laughs> Nie zauważyłem gravelu. No trudno. Właśnie pokażę wam góry, bo zapomniałem, że już ten odcinek kręcę już przed tym odcinkiem jeszcze kręciłem. Jeszcze kręciłem chyba jeszcze jeden, ale mi się nie udał. I właśnie ja wam pokażę te góry. Zobaczymy, czy jest ciemno. O, jeszcze nie jest ciemno. Wam pokażę te góry. I w następnym odcinku się do niej przejdziemy. Jeszcze wam pokażę. Nie jest daleko nawet. O, tutaj. O. I teraz chyba się będę z wami żegnał już. O, takie są ładne, tak, piękne. A potem jeszcze znalazłem jakąś jaskinię, to jeszcze się przejdziemy, ale to jeszcze w innym odcinku. Nie przejdziemy się do tej jaskini oczywiście na Peacefulu, tylko wejdę może na easy albo na normalu. O, znowu się zgubiłem. Bo zawsze mi się myli. No dobra, no to nie wiem, trochę mi się już nie chce kopać z wami. Nie chcę was zanudzać. No dobra, to ja się chyba z wami będę żegnał. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i cześć.